Jeśli ciągle obiecujesz, ale w rzeczywistości nic nie robisz, to niestety ludzie przestaną ci prędzej czy później ufać i będą kojarzyć cię z osobą, która tak naprawdę tylko obiecuje, ale wiadomo, nie można nic jej powierzyć, no bo po prostu tego nie robi, nie? I tak samo nie możesz być osobą, która opowiada na prawo i lewo, ile to nie robi, a w rzeczywistości nic nie jest zrobione, tylko po prostu wiadomo, chwali się, ale nic nie robi i to jest w sumie najgorsze, co można robić. Więc pamiętaj, ty musisz się zmienić, jeśli jesteś jedną z tych dwóch osób, oczywiście złych, negatywnych. Więc pamiętaj, musisz działać, mało obiecywać, dużo robić. Serio, lepiej nic nie powiedzieć. Ktoś cię o coś poprosi, nic nie mów, tylko to zrób. I nawet nie oczekuj, że coś dostaniesz w zamian i zobaczysz, jak ludzie po prostu będą cię szanować. Serio. I każdego dnia musisz to oczywiście robić. Pamiętaj, konsekwencja ponad wszystko. I serio, mało obiecuj, rób więcej. Każdego dnia pracuj nad sobą, pomagaj oczywiście ludziom, jeśli ci to nie przeszkadza, ale nie bądź, nie bądź osobą, która, wiadomo, opowiada, obiecuje, a potem nic nie robi, bo ludzie ci przestaną ufać. I serio, zacznij tak robić i będzie wszystko dobrze. Cześć.